Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Home & You. Kochani, mamy tutaj nową morską kolekcję i na początek dwie rzeczy, które mi osobiście najbardziej się spodobały. Pierwsza to jest paterka albo miska w kształcie koralowca. No wygląda przepięknie. Jest to oczywiście taka zwykła kamionka. Kosztuje no dosyć sporo, bo 150 zł, ale powiem Wam, no perełka, wygląd 10 na 10. Druga rzecz, jak już wiecie z przeglądu ze sklepu KIK, no to ja szukam jakiejś ładnej żaglówki i ta jest przepiękna, bardzo ładna, taka drewniana podstawa, do tego te materiałowe żagle, no ale cena 130 zł, no <laughs> powiem Wam, chyba sobie wrócę do tego Kika. Tego się, kochani, nie spodziewałam. Mamy paterkę w kształcie wieloryba. Bardzo mi się podoba, jak ona jest wykonana i hitem po prostu jest ten uchwyt, bo ten uchwyt jest też ogonkiem tego wieloryba. No po prostu hit i kosztuje ona 80 zł. Kochani, na razie nie mamy za dużo rzeczy z tej nowej kolekcji, ponieważ jest to dopiero początek, a już znalazłam takie perełki jak na przykład figurka w kształcie konika morskiego albo na przykład lampion w kształcie latarni morskiej. Mało tego, obecnie w Home & You jest wyprzedaż i mamy nawet przecenione rzeczy do minus 70%. Jest tych rzeczy naprawdę sporo, u mnie chyba były 3 albo 4 pełne stoły przecenionych rzeczy, więc pod koniec filmiku pójdziemy sobie jeszcze na wyprzedaż i pokażę Wam niektóre perełki, które tam znalazłam. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczniemy sobie od świeczek. Mamy je w szklanym opakowaniu. Biała to jest zapach Utopia, czyli cytrusowy, natomiast niebieska to zapach eukaliptus. Tutaj mamy coś ciekawego, bo jest to taki stoper do drzwi w kształcie takiego worka. Kosztuje on 40 zł. Ja osobiście bardzo lubię w stylu marynarskim właśnie takie ozdoby, jakby były częścią statku, typu na przykład jakąś linę starą, albo na przykład ster, albo kotwicę. Bardzo mi się to podoba. Kolejne nawiązanie do koralowca. Tym razem mamy tutaj takie kuleczki i do wyboru macie ją w kolorze szarym albo niebieskim. Bardzo mi się też spodobały te figurki ptaszków. Do wyboru macie albo taką okrągłą, albo takiego większego. One są też na takiej drewnianej podstawce i kosztują 60 zł. Oj, kochani, popatrzcie na to cudeńko. Oczywiście to jest kamionka, ale czy ja tutaj muszę cokolwiek mówić? Powiem tylko, że to kosztuje 80 zł, ale wygląda cudnie.
Kolejne nawiązanie do wielorybów, tym razem jest to figurka, która wygląda, jakby była wykonana z drewna, ale jest to taka zwykła kamionka, kosztuje 120 zł, no wygląda naprawdę imponująco, tylko przez to, że ona jest taka jasna, to wygląda, jakby ten wielorybek był chory. Kolejne figurki, tym razem są w kształcie domków przy plaży, no wyglądają bardzo ładnie. Do wyboru mamy duży w cenie 40 zł, natomiast mały kosztuje 30. Na początku myślałam, że one są podświetlane, ale niestety nie, chociaż jest tutaj miejsce, więc możemy sobie do środka włożyć jakieś małe lampki. A teraz mam dla Was hit. Pojawiły się talerzyki w kształcie rybek i mamy nie dość, że dwie wielkości do wyboru, to też dwa rodzaje. Pierwsze mamy rybki takie okrągłe i mała jest jaśniejsza i kosztuje 40 zł, natomiast duża kosztuje 60 zł. Natomiast druga wersja rybek, mamy tutaj rybki takie podłużne, też mamy dwie wielkości do wyboru i też mała jest jaśniejsza i kosztuje 40 zł, natomiast większa kosztuje 50. No kochani, popatrzcie na te świeczniki. Mamy dwie wersje do wyboru i znowu to nie jest koralowiec, tylko to jest oczywiście kamionka. I tutaj mamy w cenie 40 zł i ten bardzo mi się podoba, bo jest najbardziej taki realistyczny. A tutaj mamy już z takim kieliszkiem i on jest w cenie 50 zł. A teraz mam dla Was kolejną figurkę i jest to konik morski, ale popatrzcie, jak on jest pięknie wykonany. Figurka jest też naprawdę spora i kosztuje 40 zł. Oczywiście jak kolekcja morska, to nie mogło zabraknąć latarni morskiej i tutaj mamy taki lampion, kosztuje ona 70 zł, jest taka prosta, chociaż ja bym tutaj dodała jakieś czerwone ozdoby. Później pokażę Wam tą latarnię w wersji takiej mniejszej. Oczywiście nie mogło zabraknąć też ozdobnych poduszek i ta mi się bardzo spodobała, bo na białym tle mamy tutaj muszelki, rozgwiazdy, no bardzo ładnie wygląda i kosztuje ona 40 zł. Oczywiście to jest cena poszewki, ponieważ za wypełnienie musimy zapłacić dodatkowo.
W tej kolekcji mamy też przepiękną lampę. Ona ma taki prosty, materiałowy klosz, a podstawa jest taka ceramiczna i w takie wzorki. No ciekawie to wygląda i kosztuje ona 250 zł. A tutaj mamy tą latarnię, którą Wam przed chwilą pokazywałam w takiej mniejszej wersji i ona kosztuje 40 zł. Przepiękny wazon jest szklany, taki bąbelkowy. No popatrzcie, jak on pięknie wygląda i kosztuje 60 zł. W tej kolekcji mamy też zestaw rękawica kuchenna z chwytakiem. Kosztuje on 30 zł i na rękawicy mamy nadruk rybek, a na chwytaku mamy kraba. Świetnie to wygląda. Mamy też ręcznik kuchenny z rybką i kosztuje on 25 zł. Tutaj na początku myślałam, że ten bieżnik jest tutaj ustawiony przez pomyłkę, ale później uświadomiłam sobie, że to nie są szlaczki, tylko nadruk takiej greckiej zabudowy. No wygląda ten bieżnik świetnie, wymiary mamy tutaj 35 na 180 i kosztuje on 50 zł. A na koniec, kochani, przejdźmy sobie na wyprzedaż i tak jak już Wam mówiłam, mamy przecenione rzeczy nawet do minus 70%. Mamy tego naprawdę sporo, u mnie były przecenione chyba 3 albo 4 stoliki, więc nie będę Wam tego wszystkiego pokazywać, ale mniej więcej pokażę, które kolekcje są przecenione. I na początek mam dla Was taką ciekawą figurkę, która jest przeceniona na 32 zł. A teraz mam prawdziwą perełkę. Znalazłam przecenione świeczki w kształcie kolumny. One kosztują teraz 21 zł. U mnie niestety ostały się tylko te malutkie, a przypomnę tylko, że były jeszcze o wiele większe. Oczywiście nie mogę zabraknąć też wielkanocnych ozdób i tutaj na przykład mamy taką paterkę w kształcie liścia z dwoma zajączkami i ona jest przeceniona na 50 zł. Znalazłam też perełkę na Wielkanocy. U mnie ostała się ta szklana pisanka i ona jest przeceniona na 15 zł. Znalazłam też świeczkę, która idealnie pasowałaby do tej nowej morskiej kolekcji. Ona jest przeceniona na 13 zł.
A teraz kilka fajnych dodatków do kuchni i bardzo mi się podoba ta kolekcja. Ta miska na sałatkę jest po prostu genialna. W ogóle te połączenie tej białej ceramiki i drewna jest po prostu hitem. Tutaj nie za bardzo wiem, co się stało z światłem, bo żadna czerwona lampka się nie zapalała, jak byłam w tym sklepie. No pierwszy raz coś takiego. Fajny zestaw. Mamy tutaj solniczkę i pieprzniczkę w kształcie domku i ona jest przeceniona na 20 zł. A na koniec znalazłam fajny zestaw zielonych miseczek na drewnianej podstawce oraz osłonki na doniczkę, które mają ciekawy wzorek takiego sweterka. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o nowej kolekcji i co Wam udało się kupić na wyprzedaży. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. Dzisiaj wpadł fajny filmik z Pepco, w którym mamy sporo nowości. Do tego w Pepco zaczęła się promocja, druga rzecz 50% taniej, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.